Nowenna za dusze w czyśćcu cierpiące ze Sługą Bożym, Ojcem Wenantym Katarzyńcem. Dzień siódmy. Modlitwa wprowadzająca. Przedwieczny Boże mój, upadam przed Twoim nieskończonym majestatem i w głębokiej pokorze, cześć Ci oddając, ofiaruję Ci wszystkie moje myśli, słowa i uczynki dnia dzisiejszego. Postanawiam wszystko czynić z miłości ku Tobie, ku chwale Twej boskiej woli, aby Ci służyć, chwalić i błogosławić Cię, abym uzyskał jasność w tajemnicach świętej wiary naszej, osiągnął zbawienie i ufność w Twoje miłosierdzie. Dopomóż, abym zadość uczynił Twojej sprawiedliwości za tyle tak ciężkich grzechów moich. Spraw również, bym przyniósł ulgę duszom w czyśćcu cierpiącym i wybłagał łaskę prawdziwego nawrócenia dla wszystkich grzeszników. Amen. Modlitwa błogosławionej Taidy. O rany najświętsze naszego Jezusa, któreście tyle bólu i krwi Go kosztowały, rany najczcigodniejsze, będące dowodem Jego nieskończonej ku nam miłości, zlitujcie się nad biednymi duszami w czyśćcu cierpiącymi i nade mną, nędznym grzesznikiem. Amen. Słowo Boże. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Rozważanie ojca Wenantego Katarzyńca. Wartość rzeczy materialnych dość często oceniamy po ich trwałości, solidności wykonania i przydatności w codziennym używaniu. Więcej oczywiście warte jest obuwie czy ubranie, które wystarczy na cały rok, niż takie, które w miesiąc się podrze. Większą wartość posiadają mury budowane w średnich wiekach niż kamienice stawiane dzisiaj, bo tamte mury trwają setki lat, a gmachy dzisiejsze już po kilkunastu latach rozsypują się w gruzy.
Nie ma jednak żadnej rzeczy na świecie, która by była tak trwała jak dusza ludzka. Po tysiącach lat zniszczenie obali największe budynki, rdza zgryzie żelazo, największe skarby wyczerpią się, morza nawet wyschną, ogromne góry zwietrzeją, kiedyś nawet cała ziemia opustoszeje i rozpadnie się, gwiazdy zaczną spadać i tracić swoje istnienie, słońce się zaćmi, księżyc nie da jasności, czyli jednym słowem, cały ten świat widzialny całkowicie przestanie istnieć. Dusza zaś ludzka przetrwa to wszystko i nigdy nie zginie, bo jest nieśmiertelna. Zapewnia nas o tym Jezus Chrystus. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Niewątpliwie nad ciałem człowieka mają moc inni ludzie, żywioły natury, zwierzęta, ale nad duszą nikt nie ma władzy, żaden mocarz. Ani ogień, ani woda, ani trzęsienie ziemi, ani kula armatnia, duszy nikt nie może uśmiercić. Jedynie Bóg mógłby duszy ludzkiej istnienie odebrać, ale tego nie uczyni, bo raz postanowiwszy obdarzyć ją nieśmiertelnością, nigdy nie zmieni swojej decyzji. Dlatego też i Chrystus mówi, że Bóg nie może zabić duszy, ale tylko może ją zatracić w piekle, to znaczy skazać na wieczne potępienie. W duszy człowieka tkwi cnota, która jest trwalsza niż skarby, niż złoto i drogie kamienie, jest niezniszczalna. Ona rozwija się w duszy i tam kwitnie, a ponieważ dusza jest nieśmiertelna, więc i cnota w niej trwająca nieśmiertelnie trwać będzie. Bardzo trafnie zastosować można do duszy ludzkiej słowa psalmisty. Wszystkie one przeminą, ty zaś pozostaniesz, i całe ona jak szata się zestarzeją, ty zmieniasz je jak odzienie i ulegają zmianie. Ty zaś jesteś zawsze ten sam i lata twoje nie mają końca. Wszystkie rzeczy zniszczeją, a Bóg zawsze będzie. Podobnymi przymiotami obdarzył też Stwórca duszę ludzką. Kiedy raz wyszła z wszechmogących rąk Jego, nigdy już istnieć nie przestanie.
Dusza ludzka jest nieśmiertelna i nawet w małym dziecku ma ogromną wartość, większą niż słońce i gwiazdy, ponieważ one przeminą, a dusza dziecka istnieć będzie na wieki. W momencie śmierci ciało nasze przestaje istnieć, dusza jednak nie kończy swego istnienia, nasze życie się nie kończy, ponieważ jesteśmy stworzeni do wieczności. Dlatego też krótkie cierpienie doczesne jest niczym w porównaniu z nieśmiertelną chwałą po naszej śmierci. Pamiętajmy, że i nasi bliscy, rodzice, krewni również mają duszę nieśmiertelną. Kiedy więc śmierć ciała wyrwie ich, zabierze z tego świata, miarkujmy swój smutek i żałobę, bo oni nie zginęli na zawsze. Dusze ich żyją i nas tam za grobem oczekują. Modlitwa. Przyjmij, ukochany mój Boże, tę dobrą chęć moją i użycz łaskawie Twego świętego błogosławieństwa wraz ze skuteczną łaską, bym już przez cały czas życia mego nie popełnił więcej żadnego grzechu śmiertelnego, a zwłaszcza w dniu dzisiejszym, w którym gorąco chcę i pragnę dostąpić wszystkich, jakich tylko mogę, odpustów. Pragnę także być obecny przy wszystkich przenajświętszych ofiarach, jakie dziś na całym świecie odprawiać się będą, by ofiarować je za dusze w czyśćcu cierpiące, aby od mąk tych uwolnione zostały. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Modlitwa błogosławionej Taidy na zakończenie. Dusze święte, któreście z tego świata przeszły do czyśćca i jesteście w niebie oczekiwane, módlcie się za mną i proście o wszystkie potrzebne mi łaski, o które żebrzę przed majestatem boskim. Amen. Modlitwa o beatyfikację ojca Wenantego Katarzyńca. Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, jakimi napełniłeś sługę Twego, Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy mogli lepiej Tobie służyć. Mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę za jego wstawiennictwem, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.